Siemaneczko, siemaneczko, jesteśmy w Radiu Centrum, a jestem tutaj po to, żeby zapowiedzieć wam recenzję gry Batman Arkham City. Grę, w którą ja jeszcze nie grałam, ale chłopaki grali, mówią, że jest fajna, także zapraszamy.
Wake up, Mister Wayne. We have much to discuss.
Strange? You won't get away with this.
I already have.
This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham. In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics. The infamous Playboy millionaire has never been one to...
It's billionaire, Vicky. Millionaires are so last year.
Witamy Was bardzo gorąco. Czas na recenzję Batman Arkham City. Nie wiem, dlaczego chciałem powiedzieć Batman Forever, ale tu gramy na maxa. Marcin Skała, Paweł Typiak.
Batman faworek prawie. Dzień dobry. Dzisiaj nowa odsłona przygód Batmana, bardzo dobrze oceniana przez krytyków na całym świecie, podobnie jak pierwsza część, czyli Arkham Asylum. Tym razem azyl troszeczkę się powiększył, azyl oczywiście dla obłąkanych i mamy jedną dzielnicę Gotham przeznaczoną właśnie dla tych najbardziej porąbanych typów, którzy rządzą się bardzo mocno własnymi sprawami. Czy ja w tym momencie streściłem fabułę tej gry?
Dokładnie, dokładnie o to chodzi.
Początkową?
I my jako Bruce Wayne, czyli ten słynny Batman.
Bruce Willis.
Ale czekaj, nie wiedzieliście, że Bruce Wayne to Batman? A Mikołaj istnieje, no jasne. E, więc jako Bruce Wayne budzimy się, uwielbiam takie akcje, budzimy się nagle w pewnym miejscu, jesteśmy obijani po gębie, po czym znajdujemy nasz strój.
Tadadum. No. <laughs> Spoko. Mhm.
Brzmi banalnie, ale banalne nie jest, bo tak naprawdę,
Alfredzie, potrzebuję mojego kombinezonu.
i żebyś wiedział mniej więcej, tak to wyglądało. Znaczy przecież grałeś w to, więc wiesz.
I, i spada wielka, spada wielka piguła z niebios i my na dachu nagle stajemy się Batmanem.
Mhm.
Mi bardzo, wiesz co, śmieję się, ale z czego, z czego?
Tylko właśnie, bo...
Brakowało mi sceny przebierania. Ja zawsze chciałem wiedzieć, jak on się w to pakuje.
To prawda, ale brzmi to bardzo trywialnie i bardzo tak no co wy, a jest to bardzo poważna gra, zupełnie serio.
Tak.
Tak jak te nowe Batmany w wersji wideo, czyli Batman Początek i no, Mroczny Rycerz, tak samo nowa seria Batmanów na konsole i pecety, czyli Arkham Asylum, Arkham City, to bardzo poważne podejście do gracza, do rozrywki, rozgrywki i do całej fabuły.
Mhm. Mhm. I też do samej postaci, bo Batman zawsze był takim bohaterem, no wiecie jak to jest z superherosami, są ci bardziej kolorowi i mniej.
Tak.
Wiedzieliśmy, że Bruce Wayne to nigdy nie był zbyt wesoły typ, natomiast tutaj Batman został odpowiednio potraktowany z takim fajnym, fajnym patosem charakterystycznym z tą serią, czyli e, nasz bohater ma zadanie do wykonania, nie jest ono wbrew pozorom takie trywialne. I ten świat jest odpowiednio mroczny, brudny, pełen najgorszych szumowin, czyli taki, z którym kojarzymy Gotham City, takim, który mi się kojarzy osobiście z pierwszymi Batmanami z Michaelem Keatonem. To, to jest taki, wiesz, brudny, niefajny, niefajne miejsce, w którym chcieliśmy się znaleźć.
O tak. To jest jedyny Batman dobry.
Dlatego też może przejdźmy do samej recenzji. Co będziemy w grze robić? No, przede wszystkim To, co zawsze Mroczny Rycerz robić lubi, czyli będziemy oprychów łapali, ale podoba mi się taki twist, w którym twórcy poszli, bo jedni mówią, że poszli po najmniejszej linii oporu, oto wzięli, zrobili sobie większe Arkham, a z drugiej strony yy, wyobraźcie sobie, że z bardzo ciasnego pokoju wychodzicie nagle na otwartą przestrzeń. Znaczy otwartą przestrzeń, która gdzieś tam, o powiedzmy trzysta metrów dalej ma duży płot, ale dalej macie dużo przestrzeni do pobiegania i taki właśnie jest Arkham City.
Tak jest. Niektórzy mówią, że to sandbox, czyli takie G T A podobne, Saints Row podobne i jakie jeszcze mamy takie gry sandboxowe? Infamous między innymi. O, Infamousowo podobne e, granie, ale Batman jest troszeczkę inny, ponieważ będziemy mieli, to Arkham sam powiedziałeś, e, niezbyt wielkie, ale tak napakowane różnego rodzaju budynkami i miejscami, do których będziemy, dokładnie, do których będziemy mogli wejść, że nie wszystkie rzeczy będą rozgrywały się na dworze, czasem mm, nawet w podziemiach, ale nie chcemy zdradzać za dużo.
Mhm. Mhm. Otwartą przestrzenią. Mhm.
Po prostu Arkham jest ogromne.
Aha, żeby nie było, macie oczywiście zagadkę do wyjaśnienia. Pojawia się e, pewna kluczowa postać, która tak naprawdę poddaje Batmana pewnemu testowi. E, testowi godnemu takiego psychodelicznego szaleńca, który bierze superherosa, rzuca go w tłum bandziorów i mówi, zobaczymy, jak sobie poradzisz. E, bo oczywiście za tym wszystkim coś stoi, ale nie będziemy zdradzać. Czeka na was cała plejada batmańskich gwiazd i spotkania z nimi naprawdę zapadną wam w pamięć.
O! <laughs>
Nawet jeżeli są ciut oskryptowane, to uwierzcie mi, że postacie transformowały i czuć, że, że to są, to są te osoby, te persony, które już dobrze znamy w ogóle z uniwersum, ale też z pierwszej części z Arkham Asylum, a tutaj one zyskały nowej głębi, mają swoje motywy i, i, i oczywiście wszyscy chcą zrobić tam kuku. Bardzo mi się to podoba. Świat jest niesamowicie spójny.
Dokładnie, nowy Batman to przede wszystkim trzy słowa. Szczegóły, szczegóły, szczegóły. Wyobraźcie sobie, że e, Pingwin został tak detalicznie od, oddany, że on nie ma takiego binokular, to się nazywa, dobrze mówię?
Mhm, tak, monokl po polsku.
Tylko monokl, tak jest, po polsku.
Mhm. <laughs> Binokular.
<laughs> Faj, fa, fajne słowo.
Au! Coś mi spadło.
E, tylko ma butelkę wbitą w głowę, przez którą patrzy i jego oko jest tak zniekształcone, że wygląda wręcz ohydnie i naprawdę się go boimy.
Masakra, masakra.
E, tak są przedstawione różne postaci z wielkimi detalami, z cudowną sprawą.
Dla mnie po prostu mistrzostwo to jest stary Harley Quinn. To jest jedna z moich ulubionych postaci uniwersum Batmana, bo zawsze taka troszeczkę drugoplanowa.
A powiedz to szybko.
Harley Quinn?
Harley Quinn.
Harley Quinn.
Tak jest. Nie przez przypadek ona się tak nazywa.
A, <laughs> widzisz, widzisz.
<laughs>
Naprawdę jedna z przyjemniejszych moich postaci, ulubiona dość, bardzo ładnie zanimowana, szalona jak zawsze. Nie wiem, czy jestem fanem tego uniwersum. Nie, no tak jak chyba każdy człowiek w naszym wieku. No, ten Batman gdzieś tam nam się pałętał przez dzieciństwo i teraz może mamy do niego lekki sentyment, ale tutaj interesują nas suche fakty. Wszystkie inne postacie przeciwników, zbirów, bandziorów są oddane w ogromnym detalu, który widać Potrafią się fajnie zachować podczas walki, bo walki będzie dużo, o tym za chwileczkę porozmawiamy. Walka wręcz z Batman Arkham Asylum została rozwinięta o pewne elementy, jest bardzo przyjemnie, a co najważniejsze, domyślnie, jasno, prosto i nieskomplikowanie. Niektóre breakery po prostu wchodzą tak, że macie uśmiech na, na, na mordkach, kiedy oto koleś z gazrurką nagle boleśnie nadziewa się na waszą stopę.
To prawda, w zależności od poziomu trudności, ponieważ grając na poziomie normalnym mamy taki indykator nad głową przeciwnika, takie piorunki. Znacie to oczywiście z poprzedniej części Batmana, kiedy widzimy, że już należy kontrować akcję, ale wyższe poziomy trudności to już jest po prostu dobre oko i dobry refleks.
Mhm.
Nie ma żadnych piorunków, nic nam...
Mhm. I dobre wyczucie sytuacji też.
Tak jest, nic nam nie mówi, że jesteśmy atakowani. Jest po prostu niezła jatka w mocnym zwarciu.
Mhm. No dobra, to jeżeli mowa o walce, to Batman się nie może obyć bez swoich gadżetów, które pozwalają mu, no powiedzmy, bardzo kreatywnie zagospodarować przestrzeń.
Yes.
I Paweł, w tym momencie jesteś ekspertem w tym temacie. Słucham cię.
Przede wszystkim zaczynamy od większości, jeżeli nawet nie od wszystkich gadżetów, które zdobyliśmy w Arkham Asylum.
O, i to jest bardzo fajna rzecz. I bardzo mi się podobało to, że ja...
Nie ma syndromu God of War.
Tak, że oto na nowo ktoś tam zabrał wszystko, a wiecie jak to łatwo zrobić, że zabierz Batmanowi pas z zasobnikiem i wypuść go w szarym kostiumie na miasto. Tutaj tego nie ma, wszystkie znane gadżety z Arkham Asylum mamy, czyli zdalnie sterowany batarang, żel wybuchający i cała masa innych fajnych bajerków.
Alfred, I took an encryption key from a Tiger I'm going to hack into their communications.
Możecie ich używać już od początku gry, a to sprawia, że rozrywka staje się dużo bardziej ciekawa.
Tak jest. To ja pamiętam w God of War, kiedy wyszedłem i pomyślałem, wow, ale jestem zajebisty, ej, co wy mi robicie? Ej, oddaj, ej! Come on, jestem zwykłym śmiertelnikiem.
No właśnie. No właśnie.
<laughs> No niestety, ale tutaj na szczęście, tak jak powiedziałeś, mamy te i inne gadżety, zdobywamy kolejne umiejętności, kolejne e, fanta- fantastyczne zabawki i upgrade'y do tych rzeczy, chociaż na te upgrade'y ja bym aż tak nie stawiał, nie, nie wpływają tak mocno na rozgrywkę.
Upgrade'y. Mhm. Tak, ale to zależy od stylu walki. Tutaj jest pewna dla mnie ułomność Batmana, z tym, że to jest argument, który powinniście potraktować troszeczkę patrząc na niego przez palce, gdyż Batman ma swoje uniwersum i to nie jest Sylvester Stallone, który w swoim filmie wszystkich, do wszystkich wrogów wali z odległości trzydziestu metrów i żadna kula go nie trafia.
That doesn't sound good.
To jest bohater, który zawsze atakuje z ciemności, z zaskoczenia, z nienacka, co w takiej skali mikro jest, no nie wiem, sceną w kościele, kiedy musicie uwolnić zakładników tak, żeby nikt się nie kapnął, żeby bandziorzy się zdenerwowali i, i w ogóle załatwić ich najlepiej po cichu.
If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her. I need to find Catwoman now.
Natomiast no, macie możliwość walki wręcz z każdym spotkanym przeciwnikiem, co ja też czyniłem, oczywiście na niższych poziomach trudności. I można od biedy powiedzieć, że tą grę da się przejść walcząc tylko i wyłącznie, gadżetami sobie nawet głowy nie zawracając. Ale co w tym fajnego?
Właśnie, e, dokładnie, dokładnie, ponieważ e, na czym polega tak naprawdę ta gra?
Nic.
Jest to jedyny tytuł i na tym także polega wyjątkowość Batmana. Kiedy wchodziłem do danego pokoju, zobaczyłem sobie na moim super trybie detektywa, fajna sprawa notabene, taki X-ray, czyli rentgen w oczach, że mam, okej, mam sześciu przeciwników uzbrojonych, sześciu nieuzbrojonych, no to będzie nieźle.
Mhm.
O, jest jakaś kratka na dole. Wyjdę sobie tamtędy, zostawię żel wybuchowy, Pewien indykator sprawia, że wiem, ile osób jest blisko tego żelu, ile osób obezwładnie, więc ja już sobie czekam na głowie takiego gryfonu, gryfa, gry.
Takiej maszkary na ścianie.
Takiej maszkary na górze, em, nagle widzę dwie osoby w moim żelu, no to ja bum, rozwalam je, rzucam kulę dymną, w nich napierdzielam, wszyscy strzelają do góry, bo myślą, że zlo-, zlecę gdzieś z powietrza, a ja już ich, e, uderzam gdzieś z dołu. Nagle chowam się praktycznie pod ziemią, bo wchodzę w jedną z kratek, wychylam się w najmniej oczekiwanym momencie, zab-, nie zabijam, bo Batman nie zabija, nokautuję kolejnego przeciwnika, drugi już we mnie mierzy, więc co ja robię?
Mhm. Mhm.
No jak to co? Obezwładniam go moim hakiem, zabieram mu giwerę, on zaczyna panikować i krzyczeć, ja go atakuję, a potem wciskam start, robię reset i robię to zupełnie inaczej.
I wyobraźcie sobie, że to jest po prostu jedna z wielu możliwych ścieżek. Tak naprawdę to wygląda. Tutaj nie było żadnej przesady w tym, w tym momencie. Mi się bardzo podoba również to, że ja to cenię w ogóle w wielu grach z superbohaterami. Twórcy niejednokrotnie dostając licencję, markę czy coś takiego, traktują pewne elementy po macoszemu. W Batmanie oczywiście tego nie, nie uświadczymy, więc jeżeli Mroczny Rycerz wyskakuje, jak to powiedział Paweł, spod kratki podłogowej, to robi to w charakterystyczny dla siebie sposób, który możecie znać z komiksów, bo z filmów raczej nie. I tutaj się do komiksowej braci kieruje. Oczywiście wiecie, jak to wygląda, czyli końcówki płaszcza złapane są w pięści, które są wystawione nad głowę, więc oto nagle wyskakuje coś z wielkimi skrzydłami spod ziemi. Przestępcy truchleją. I to mi się bardzo podoba. To jest dopracowanie szczegółów, smaczki i detale, które każdy miłośnik uniwersum Batmana w tej grze odnajdzie. Um, oprócz tego, no tak jak mówiliśmy, walka to duża atrakcja. Dla mnie też troszeczkę mniejszą, mniejszą taką... I to też jest, wiesz, moim zdaniem, Paweł, zepsucie rynku dzisiaj, bo my oczekujemy wielkich bossów i, i start z wielkimi tam postaciami i tak dalej.
Mhm.
W Batmanie tego, można powiedzieć, nie ma z jednej strony. Ale z drugiej strony, kim jest taki Two-Face dla Batmana z początku gry? Przecież to jest koleś, którego się załatwia o tak o.
No.
Dlatego też, jeżeli spodziewacie się, kurde, zmutowanego trzy i pół metrowego Jokera, to spokojnie, to nie o to chodzi.
To nie ta gra. To nie ta gra. Gra potrafi zaskoczyć, e, szczególnie fabularnie. Najciekawsze jest to, że, e, bo na pewno zapytacie, okej, chłopaki, spoko, rozgadaliście się już ponad dziesięć minut mówicie, ale jaki jest czas gry? Główny wątek około ośmiu godzin, ale <laughs> powiedzcie, powiedzmy sobie, że główny wątek jest podzielony na litery od A do Z.
Mhm.
Więc zanim przejdziecie od punktu A do punktu B, gdzie powinno minąć, minąć około powiedzmy dwunastu minut, pół godziny ze zrobieniem danego elementu, wam to zajmuje około sześciu do dwunastu.
Pół godziny, bardzo. Mhm. Jasne.
Tak dobrze słyszycie. Ponieważ mamy tak mnóstwo misji pobocznych, że po wykończeniu głównego wątku fabularnego jedna z moich misji pobocznych nawet się jeszcze nie rozpoczęła.
No właśnie, dlatego też warto w Batmanie się rozglądać.
A
To specjalnie dla nas Riddler zostawił kilka zagadek, których będziemy musieli poszukać.
<clears throat> To kilka to czterysta.
czterysta kilka. Malutko, prawda?
Tak.
Do tego dodajcie postacie do odblokowania, różnego rodzaju informacje i nagle ten świat robi się bardzo duży. Chociaż z tymi zagadkami Riddlera to jest tak, że tutaj mam wrażenie, że twórcy troszeczkę po macoszemu polecieli w niektórych elementach, bo co to za zagadka, kiedy ja muszę stanąć na jednej platformie, druga się otworzy, a ja w tym czasie muszę do niej dobiec. Troszeczkę to proste, troszeczkę to nie w klimacie, ale, ale jest.
Ale są też takie, gdzie tych platform jest siedem i musisz nacisnąć na każdą z nich po kolei, nie dotykając w międzyczasie ziemi ani na moment. I to już jest A!
No właśnie, dlatego no tutaj wchodzi skill.
<laughs>
Oczywiście jeżeli mowa o skillu, no to Batman daje wam, nowy Batman daje wam po prostu pełne spektrum zabawy, jeżeli chodzi o poruszanie się. Będziecie latać na płaszczu, z, po, z powietrza zjeżdżać kopem w przeciwników, albo po prostu wskakiwać między nich, wzbudzając tumany kurzu.
Certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, you had some
Będziecie mogli oczywiście śmigać przez całe miasto niczym Spider-Man na lince. Tutaj nie zabrakło niczego, nie mam się do czego przyczepić. Ta gra y, myślę, że powinna dostać bardzo wysoką cenę, bo to jest znakomity tytuł, który został rozbudowany, powiększony, nie zabrano tego co dobre, wykasowano to, co mogło się nie podobać ze względu na otoczenie poprzedniej części.
I'm sorry I've been a bad kitty. And I'll make it up to you.
Jest naprawdę grubo.
Mi najbardziej się podoba i brawa tutaj dla polskiego wydawcy, czyli dla Cenegi za spolszczenie tej gry. Ona jest mm, całkowicie kinowa, czyli teksty mamy po angielsku, po polsku mamy e, napisy.
A tak. Mhm. Bardzo fajnie. Ja lubię, że pan Żebrowski nie jest Bruce'em Wayne'em.
Takie, <laughs> no weź daj spokój.
Albo Jarek Boberek.
Ale najbardziej mi się podoba to, że nawet w grze, w środku mamy napisy po polsku.
Mhm.
Kiedy e, musimy hakować różnego rodzaju elementy, to tam pojawiają się po polsku napisy typu prehistoria, zagadka i tak dalej.
Czyli słuchajcie, jest, jest to podobne spolszczenie, które swego czasu widzieliśmy w pierwszym Dead Space'ie.
Without him, the rest of the room won't be a problem.
Tam również elementy gry miały język polski.
Tak jest.
Tutaj wielkie brawa dla Cenegi, że taki tytuł nie został po prostu olany po macoszemu, bo w Polsce Batman się nie sprzedaje.
E, tak. <laughs> Jeżeli chodzi o grafikę, ona jest dobra. Jeżeli będziemy naprawdę mocno lizać ściany, to znajdziemy różnego rodzaju błędy delikatne, na pewno przenikanie tekstur, e, ale to dlatego, że nasz superbohater ma...
Mhm. No i czasami tańczący przeciwnicy na ziemi, ale to standard.
Też prawda, ale nasz bohater ma płaszcz i chyba ten płaszcz musiałby, musiałby mieć własny silnik, żeby nie przenikał przez tekstury, tak mi się wydaje.
Mhm.
I nie zwraca się na to w ogóle uwagi, nie to jest ważne w Batmanie. Moglibyśmy opowiadać o tym jeszcze przynajmniej przez cztery i pół godziny, bo ten Batman jest wyjątkowy.
No, stary, spokojnie.
Więc ja to skrócę po prostu w jednej liczbie, dziewięć, ale z plusem, bo na audycji oceniłem tę grę za nisko.
Mhm.
Cieszę się, że nagrywamy recenzję wideo trochę później, ponieważ ja naprawdę, z ręką na sercu, codziennie myślę, żeby wrócić do Batmana. Co...
Przejście jednej misji inaczej.
Dokładnie. Codziennie chcę raz jeszcze zagłębić się w świat Arkham City, dlatego dziewięć z dużym plusem to jest dla mnie pretendent do Game of the Year dwa tysiące jedenaście.
Mega. Mhm. I tutaj yy, ja skomentuję to tak. Boję się, że nie jest to na tyle duża marka i logo Warner Bros. Niestety nie pomoże. Inny tytuł uzyska yy, te prestiżowe, no w pewnym sensie podium, ale naprawdę mocno kibicuję Batmanowi. Ja nie byłem z chłopakami na programie, miałem dużo więcej czasu, żeby się z nim zapoznać i, i jestem delikatnie oczarowany. Jeżeli nie lubię gier skradankowych, a, a no, takim graczem jestem, że wolę raczej, no, Leroy Jenkins, no to, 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 to Batman mi się naprawdę bardzo podoba i z pełnym, czystym sumieniem wam polecam, daję wam dziewiątkę na niego, wy powinniście wydać na niego hajs, jeżeli go macie i, i jarają was tego typu gry, bo to będzie dobra inwestycja po prostu w wasz fajnie spędzony czas.
Which one lets me out of here alive? I vote for a stay of execution. No gun, Harv? Shame.
To jeszcze tak postscriptum, zupełnie poza Batmanem.
This is gonna hurt.
Mamy ciekawy rok, ponieważ w jednym roku wychodzą kontynuacje trzech gier roku: Uncharted, Batmana i Elder Scrolls.
Mhm.
Zapowiada się naprawdę mocne granie.
And I thought it was cats who have nine lives.
How's it hanging, Harv? Come to Kitty. Anyone ever tell you that you're full of surprises?
No i co, podobało Wam się? No to super, teraz napiszcie o tym komentarz na naszym kanale na YouTubie i nie, nie, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu go. Ja już znikam, widzimy się w przyszłym tygodniu i pamiętajcie o tym, żeby słuchać w niedzielę o godzinie dziewiętnastej gramy na Maxa, bo tam audycja o Battlefieldzie kontra Modern Warfare trzy. Ka-ching!